Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Salamander. Dzisiaj mamy czwartek, nowy tydzień w PESie nam się zaczął. Mamy aktualizację formy, jest dosyć dużo nowości, że tak powiem, ze strony KONAMI. Mamy Datapack trójkę, który dzisiaj wszedł, mamy patcha trzeciego, można by powiedzieć, takiego głównego, głównego patcha, a piątego już jak w kolejności licząc te dwa mniejsze, które tam po drodze dochodziły. Więc <clears throat> znowu KONAMI trochę namieszało w silniku gry. Oczywiście nieznacznie, ale zobaczymy, z czym to się będzie teraz jadło. Mamy przede wszystkim uaktualnienie form, więc nasi zawodnicy, niektórzy wychodzą ze składu, niektórzy wracają do składu, niektórzy zostają, ponieważ formy nadal mają dobre. Tak więc przejdźmy sobie do omówienia agentów, jakich mamy w tym tygodniu, znaczy się w czwartek, piątek, sobotę i niedzielę. A tymi agentami to są oczywiście agent z legendami Ligi Angielskiej. Mamy tutaj zawodników bodajże chyba Manchesteru United, z tego co pamiętam. Trzech jest to Scholes, jest Cole i tak, jest Scholes, jest Cole i Yorke. Tak więc to jest trzech zawodników Manchesteru. <clears throat> Dwie złote, jedna czarna piłka. Scholesa to już znamy z poprzedniej edycji. No, powiem wam tak. Nie jest to jakiś nadzwyczajny zawodnik, ale robi różnicę. Robi różnicę w grze i jak go traficie, no to tym bardziej możecie być zadowoleni. Może wygląda tutaj trochę słabo na początku, na tym pierwszym levelu, ze względu że ma dużo tych żółtych kółeczek, ale to tak naprawdę 32 levele on może pójść do góry i uwierzcie mi, że jak jego się wybustuje na ten najwyższy poziom, no to te wszystkie żółte kółeczka praktycznie zamieniają się w zielone i to jest naprawdę kot. Kot jest to rzeźnik, który potrafi zmienić wynik gry, przyczynić się do zmiany wyniku gry, no bo przede wszystkim ma świetne podania, które pomagają w wykańczaniu akcji i umie znaleźć kolegę z przodu, do którego trzeba podać i dzięki któremu kolega właśnie napastnik będzie mógł łatwo z pominięciem obrońców trafić już do bramki. Natomiast dwie nowe legendy, które się w tej edycji pokazały, to jest Cole. I tutaj powiem Wam, jest moje lekkie zaskoczenie, bo spodziewałem się, że będzie miał lepsze statystyki, ale nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Fajna taka piłka, fajny taki zawodnik do czterogwiazdkowej drużyny. Przede wszystkim z tego, co widzę, to tutaj jak najbardziej na wykończenie rożnych, idealny zawodnik. No i myślę, że chyba taki zwinny do znalezienia się w idealnym momencie, żeby strzelić bramkę. No, dziwi mnie to, że ma one touch pass, pomimo iż ma low pass na 77 tylko ocenione, więc to jest dla mnie trochę dziwne, ale ma coś, co sprawia, że jest naprawdę dobrym napastnikiem. Po pierwsze ma heading, po drugie ma chip control shot, ma rising shot, co jest ważne, acrobatic finishing i first time shot, ma outside curly, który też jest przydatny przy strzelaniu, więc z łatwością nam finezyjny strzał wykończy. No i ma coś takiego jak fighting spirit, czyli pomimo iż zabierze mu się piłkę, to będzie o nią walczył do samego końca, więc można dzięki temu skillowi łatwo odebrać straconą piłkę. Natomiast Yorke, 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 no cóż ja mam o nim powiedzieć? No kolejny właśnie zawodnik typu na wykończenie główek w stałych fragmentach gry. No i liczmy na to, że po prostu będzie umiał się odnaleźć w dobrej pozycji, żeby znaleźć sobie dogodną pozycję do oddania strzału w światło bramki i zdobycia dla nas gola. Fajne tu ma skille, podobne do poprzednika, Praktycznie takie same bym chyba nawet powiedział. Jak nie takie same. Chociaż nie, chyba tamten nie miał dipping shot. Tamten zawodnik chyba Cole nie miał chyba dipping shot. No ale to tak jak mówiłem, no bardzo ładnie tutaj się to prezentuje ze względu na to, że no ma te umiejętności, te skille, które są niezbędne dobremu napastnikowi, żeby dla nas wykańczać grę. Co do dalszego omówienia, no to tutaj sobie przejdziemy, kiedy będziemy losować tego agenta, czyli 60 losowań. Przejdźmy teraz sobie do Premium Agenta, którego dostaję co tydzień za wersję Legend. Zobaczmy, kogo tutaj trafimy. Trafiliśmy do Ligi Chińskiej. Sreberko. Sreberko pomijamy, bo to nie ma co tutaj się nad tym rozdrabniać. Czy ja cię, kolego, znam? Nawet nie wiem, kim ty jesteś, <laughs> szczerze mówiąc. 32 lata, staruszek, Liga Chińska, no to już wiadomo. Tutaj raczej nic z chłopaków pożytecznego nie będzie. Bardziej podejrzewam, że pewnie pójdą na przepalenie za niedługo. Natomiast mamy nowy Player of the Week. Cóż ja mogę powiedzieć? No, kolejny Messi w PESie zboostowany. Podejrzewam, że to jest taka odpowiedź Konami na Cristiano Ronaldo, no bo skoro Messi jest twarzą właśnie gry, a no nie może być tak, że <laughs> Cristiano Ronaldo będzie miał lepszą kartę od Messiego, no bo to oni muszą gdzieś tam iść na równi, bo jeden na drugiego się obrazi i będą Konami pewnie zerwą kontrakt, więc musieli stworzyć takiego zawodnika, który będzie na równi z tym <laughs> niezwykłym Ronaldo, który tam wszedł, więc mamy oficjalnie dwóch cheatów już oficjalnie, no bo to już statystyka jest, no zobaczcie, 2 punkty brakuje, żeby miał statystykę 100. No czy to nie jest już mała przesada? No co ja mam powiedzieć? No to ja nie mam żadnych tutaj, nic złego o nim nie mogę powiedzieć. No ten physical contact mógłby być większy. A tak to on jest idealny do wszystkiego, no.
Nie, ja nie mam słów nawet na to w ogóle. Brak mi słów. No, ludzie, którzy siedzą w Konami, to nie wiem, co oni tam wymyślają, skąd oni biorą takie pomysły, ale to jest jeszcze 16 leveli, on może pójść w górę. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne, bardzo ładna karta. Zdecydowanie game changer. Myślę, że warto go wpuścić. Nie, nie ma super suba, ale zdecydowanie dobry zawodnik, żeby właśnie wszedł według mnie z ławki pod koniec gry, zastąpić zmęczonych zawodników. Ma dosyć sporo tych pozycji, na których może grać, więc jest takim all-round player. Słabe ma główki, no słabe ma główki, a tak poza tym, no to w miarę wszystko jest ok. Ten physical contact i balance jest na takim w miarę dobrym poziomie. Myślę, że te 18 poziomów, które można w niego władować, no to tutaj nam to wynagrodzi. Zdecydowanie zawodnik na cały mecz. Do wykończenia do stałych fragmentów gry. No trochę to podkręcenie u niego kuleje. Van Dijk, czyli tak zwany Van Dijk. No nie oszukujmy się. Jest Dzik Robert Lewandowski, jest Van Dijk. No obrońca kompletny, tak? No co ja mam tutaj powiedzieć? No jakby jeszcze miał playing style zamiast build up, tylko destroyer, to on by po prostu <clears throat> nawet nie chcę myśleć o tym. On by wszystkich gasił. Cristiano Ronaldo, ten z drużyny tygodnia z portugalskiej ligi, znaczy z portugalskiej narodowości, to jest z drużyn narodowych, to jest w ogóle, jego to by gasił jak peta. No, obrońca kompletny, no heading, man marking, interception, acrobatic clear, fighting spirit. No co ja mam tutaj dodać? No to jest teraz no, jego trafić w tym momencie dla tej wersji light, która wejdzie w przyszłym tygodniu, to jest dla ludzi, to jest, jak takie karty będą mieli możliwość trafienia, to naprawdę to się będzie działo. Niesamowite rzeczy. Gabriel Barbosa. Fajna piłka, fajna piłka, podoba mi się taka odmiana dla tej monotonii ligi europejskiej, lig europejskich ogólnie. Trochę taki jest niepozorne to kółko, ze względu na to, że tak wydaje się małe, ale uwierzcie mi, że raczej chłopak będzie w stanie zdziałać coś więcej. Na pewno fajne jest to, że ma dribble through, więc bardziej podejrzewam, żeby się odnalazł jako second striker, żeby pociągnąć ten ciężar gry na swoich barkach. No przede wszystkim jego atutem jest to, że może 30 leveli pójść do góry, więc overall osiągnie pewnie gdzieś koło 96, 95 i będzie naprawdę porządnym rzeźnikiem. Zdecydowanie zawodnik nie na cały mecz, więc szykujcie dla niego zmienników. Dele Alli. Kolejny tutaj fajny zawodnik, AMF, no i dodatek hole player, czyli będzie szukał miejsca, żeby się wbić w tą obronę, przejść niezauważony, wręcz prawie że niezauważony i strzelić bramkę z nienacka, kiedy obrońcy nawet nie będą się spodziewali, że ich minie. Jego atut 30 leveli, tak? Zdecydowanie zawodnik na cały mecz. Jego minus physical contact i balance ze względu na to, że będzie można łatwo go wytrącić z równowagi przez to. Ale myślę, że na tym 30 levelu spowoduje wyboostowanie go do 30 levelu spowoduje, że no nie uda się to tak łatwo, jak będzie się udawało przy pierwszym levelu. Bardzo fajny zawodnik, skille ma dobre, fighting spirit, through passing, one touch pass, long range drive, no i oczywiście to, co jest niezbędne przy hole playerze, czyli cut behind and turn. Umie strzelać z daleka. Tutaj te comp playing styles też dobre, czyli no będzie nam wchodził w zawodników, w obronę przeciwnika, pomimo iż nie będziemy go kontrolowali, nie będziemy musieli manualnie nim wybiegać. No, zdecydowanie game changer, zdecydowanie game changer, jeżeli chodzi o na przykład zawodnika, który by wszedł z ławki rezerwowej. Oscar. Dawno go nie widziałem. Liczyłem na to, że będzie miał właśnie w końcu swoją kartę specjalną, skoro miał Taliska, no to dlaczego nie Oscar? Okej. Jest fajnie, bo no tak jak Dele Alli, AMF, Hole Player, będzie umiał znaleźć to przejście. Skille ma dosyć dobre. First time shot, one touch pass, weighted pass, no look pass, low lofted pass, o panie. Rising shot, heel trick, tutaj jak najbardziej cut behind and turn. To jest naprawdę i tutaj jeszcze na dodatek umiejętności gry przez komputer też robią swoje, więc Jego minus: słaby kontakt fizyczny. Nie będzie go łatwo wyprowadzić z równowagi, jeżeli chodzi o takie, jak będzie bieg, że się będzie przewracał czy coś w tym stylu, ale jak będzie ktoś wchodził w niego z bara, no to zdecydowanie będzie przegrywał tą walkę. <clears throat> Fajnie tutaj właśnie zawodnik na MF-a, ze względu na to, że w miarę szybki, nie jest aż tak wolny, ale nie jest jakiś nadzwyczajny speedster, ale ta szybkość do tego 22 levelu ładnie mu podskoczy i będzie tutaj się dobrze wkomponowała w całość jego umiejętności przy podawaniu i dobrym driblingu. To jest wszystko, co jest niezbędne dla dobrego AMF-a. Ten kicking power mógłby być jeszcze trochę wyższy, więc no fajnie, fajnie. Jak go zdobędziemy, to nie będę narzekał. Payet. Payet był jakiś czas temu. Chyba udało mi się go wylosować. Znowu kolejna AMF. Znowu kolejny AMF, tym razem z stylem gry Creative Playmaker, czyli raczej to jest taki zawodnik, który będzie tworzył tą grę, gdzieś szukał tutaj kolegów, żeby im podać, żeby właśnie wyprowadzić tą kontrę, czy ten atak. Jak najbardziej jestem na tak. Zdecydowanie zawodnik nie na cały mecz, dobry do stałych fragmentów gry ze względu na wysoki place kicking i curl. I tak jak mówiłem, dobry dribbling oraz dobre podania, które no, będą prawie jak po sznurku wszystkie szły. Natomiast skille tutaj through passing, co jest bardzo dobre, weighted pass, pinpoint crossing, outside curler, no i to są takie, no i long range drive, to jest coś, co spowoduje, że i będzie umiał strzelać, umie strzelić z dystansu, chociaż ten kicking power nie jest aż tak wysoko strasznie oceniony, ale robi już swoje, bo jest na zielonym polu, na zielono już się świeci, zaznaczone, więc jestem jak najbardziej na tak. Dodajmy jeszcze sobie tutaj style gry komputerem, no to też zdecydowanie Komputer będzie pomagał nam w grze, jeżeli chodzi o niego, czyli będzie nim się wystawiał i szukał dogodnej pozycji. Hradecky. Hradecky kolejny raz znalazł się w drużynie tygodnia, tym razem z ligi. Wcześniej miał okazję być jako wybranek z Club Selection w Matchdayu. Był też chyba raz w drużynie narodowej, w Team of the Week. Nieźle, nieźle. Jak na obrońcę, jak na golkipera, no to tutaj nie jest źle. Zdecydowanie jego minusem będzie ten goalkeeper catching, czyli no, nie będzie ta piłka tak bardzo się kleiła do jego rąk, ale reszta jestem na tak. No, jump mógłby być większy. Jump mógłby być większy, bo no, chłopak nie będzie umiał wyskoczyć do piłki aż tak bardzo i może dojść do takich dziwnych sytuacji, że na przykład zawodnik z pola będzie w stanie wbić piłkę z główką, pomimo iż on będzie próbował ją złapać. Tutaj mamy też dobrego zawodnika, napastnika Martineza. Atut 37 leveli do wbicia. 37 leveli do wbicia. No i tutaj wykończenie, tak? To jest taki typowy napadzior, podaj do niego, znajdź go w polu karnym przeciwnika i nim wykończ. Zdecydowanie w tym stylu jak Robert Lewandowski. Minus physical contact słaby. Physical contact słaby, no i zdecydowanie zawodnik nie na cały mecz, już tak mniej więcej 80 minuta będzie powoli ledwo co zipał. Dobry napastnik ze względu na first time shot i acrobatic finishing, heading, long range drive, dipping shot i fighting spirit. No i coś, co też jest przydatne przy karnych, czyli penalty specialist. To jest jak najbardziej jestem na tak, jeżeli chodzi o tego zawodnika. Mam już go z matchdaya, z drużyn, selekcji drużyn, ale no tak średnio go używam. Średnio go używam, zobaczymy, czy go trafię, czy nie trafię, bo to jest wszystko teraz zależne od tego, jak to będzie wyglądało. No mamy tutaj kolejnego fajnego zawodnika do obrony, Clichy'ego. Fajny boczny obrońca, 23 levele, no to nie jest aż tak dużo. Zdecydowanie Piłka do czterogwiazdkowej drużyny, w pięciogwiazdkowej to on raczej długo nie posiedzi. Na start dobry zawodnik. Man marking, interception, no to tutaj to go ratuje, bo niewielu bocznych obrońców ma właśnie tą umiejętność. No a reszta to tak jak mówię, no to nie jest zawodnik do gry na wysokim poziomie. No i mamy tutaj, no można powiedzieć, żywą legendę, bo Nagatomo, tak? Co ja mam powiedzieć? No, plusem jego jest to, że może grać na lewej i na prawej obronie. No a tak, to tak naprawdę 4-3 gwiazdkowa drużyna, no nie oszukujmy się, no. Fajne jest to, że ma Interception i Fighting Spirit, czyli zdecydowanie jak na dziadka nigdy się nie poddaje. No i tutaj ta early cross jest też dobrą rzeczą, która pomaga w grze. Co tutaj więcej ja mogę dodać? No, to by było na tyle, jeżeli chodzi o omówienie tych zawodników. Messi, kolejny Messi, no ale ten Messi, no to już trafić tego Messiego to naprawdę to jest De Bruyne, jak najbardziej z niego bym był zadowolony. Barbosa też byłby fajnym trafem, Alli też. No, nie ma tutaj złych zawodników, tak? Bo to są zawodnicy, którzy odnajdą się generalnie w każdej drużynie. No ten Hradecky taki średni, no i tutaj już ten Clichy, Nagatomo bardziej czterogwiazdkowe drużyny, a reszta no to jak najbardziej do tych topowych drużyn tutaj może właśnie jak najbardziej się wkleić i zdobyć nasze serca. Przejdźmy sobie do losowania. Mamy trzy losowania. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Kogoś z Turcji. No to teraz pytanie, Clichy czy Clichy? Clichy'ego trafiłem, no proszę. Clichy'ego, Liga Turecka. No to tak, to raczej chłopak pójdzie. Pójdzie chłopak na ten. Do drużyny czterogwiazdkowej. O ile nie będzie za mocna. Zróbmy drugie losowanie, kto tutaj nam wypadnie.
Liga Włoska. A kto tam był z Ligi Włoskiej? A, no tak, Martinez. Martinez z Ligi Włoskiej. Okej, okej. Nie wiem, będę musiał przeanalizować i zobaczyć, kogo lepiej zostawić. Czy tego, którego już mam, czy może tego wybustować. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie daję loka. Loka, loka. No i ostatnie losowanie. Co nam tutaj wypadnie, jestem ciekaw. O, Liga Brazylijska, ten San, nie, Boże, Gabriel Barbosa. No nic, no trochę powiem wam szczerze, że liczyłem na tego Messiego. No ale nie jest mi dane. Gabriel Barbosa, Boże, co ja mówię, Barbarossa, Barbarossa, skąd mi się ten Barbarossa wziął? Gabriel Barbosa. No jak najbardziej no tak, jestem z niego zadowolony. Może go wstawię do drużyny zamiast któregoś z tych obecnych zawodników, których mam. Jak się prezentuje drużyna moja na ten tydzień? No to mniej więcej wygląda tak. No jak widzicie, mam tutaj Martineza, 37 poziom, a tamten jest 36 poziomów tylko. On już jest 89, a ten jest 90. Dopiero na 11 levelu, więc chyba ten jest lepszy. <clears throat> A ten jest lepszy w takim razie. Ten jest lepszy. O, Suarez dostał nowe zdjęcie. Ha, ale fajnie. Ten jest chyba w takim razie lepszy. Mamy tutaj Krzysia też. Przede wszystkim Pogba jest do wylosowania, więc jeżeli Pogbę uda mi się wylosować po raz trzeci, to zdecydowanie chłopak idzie na wymianę. Liczę na tego Griezmanna jeszcze trzeciego. Też bym chciał go trafić. No i tutaj tego Mbappe chciałbym wybustować trochę. No ale wracając tutaj do tego odcinka, nie ma co tutaj już więcej przedłużać. Tak wygląda drużyna na ten tydzień. No jak widzicie, Alisson jest forma C. To są trzech zawodników, których muszę mieć w składzie, żeby dostać bonus, więc dlatego zdecydowanie większość. Jedynie boję się o tego Piqué, no bo ja nim nie lubię grać, jakoś mi on nie przypadł do gustu i on no, coś mi tutaj śmierdzi, że tak powiem, a jest to Piqué. Mam nadzieję, że będzie mi się dobrze grało.
No i to by było raczej na tyle, jeżeli chodzi o tą drużynę i ten tydzień, podsumowanie, no bo tutaj w rzeczach, które możemy rozegrać, nic się nie zmieniło. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. No i naciśnijcie ten magiczny przycisk subskrypcji oraz dzwoneczek obok niego, żeby być na bieżąco z każdym nowym materiałem. Wielkie dzięki, cześć!